Okej, czyli witajcie w kolejnym odcinku Banjo-Kazooie. Chciałem zacząć w drugim świecie, ale jak widzicie, mam tu problem, bo nie mam odblokowanego tego świata. Brakuje nam bramy, która by nas wpuściła. Ech, cóż za zawiasy. No ale dobra, czyli co, tylko od zewnątrz? Naprawdę? Da się tak tworzyć? Naprawdę? <laughs> Okej, czy musiałem podjechać od drugiej strony? Super, zawsze to marzyłem. Tak, mamy dokładnie 16 puzelków, czyli tyle, co potrzeba na drugi świat, ale jak widzicie, nie mamy ich w banku, w związku z czym trzeba się tam pofatygować niestety. Okej, spróbujemy sobie jeszcze tymi taczkami najechać tutaj. Dwa puzelki, 2 na 2. Usiłowałem jeszcze tak przez dobre 10 minut trochę powalczyć sobie z tamtym wyzwaniem. I chyba najwyżej co się udało, to połowa drugiego paska, w związku z czym no niestety, ale się nie udało zyskać wystarczającej liczby punktów. Co? Jaki przemyt? Co? Jaki przemyt? Co, że nie wolno mnie tam? Czy puzelków nie wolno ten przenosić? Nie mam pojęcia, czy po prostu rzeczy stamtąd tu. No to jest dobre pytanie, ale to jest jakby trochę nieważne. Oni są niemalże misiowaci. Okej, kolejny świat się tam utworzył, trzeci. Nie wiem, czy w drugim byliśmy. I co ważniejsze, tutaj tak to puzelkoseum. Nowy projekt, super. Humba samolot, no w porę. Humba łódź. Okej, ale to jeszcze nie mamy pławików. Nowa dostawa, to może interesujące. Swoją drogą, tutaj to jest Mambo. Mambo szaman, tutaj jest Humba, dobra. Zobaczmy, co ona tam ma. Bo to może być fajne w zasadzie. Jak na razie sklep Humby troszkę nam bardziej owocnie dawał rzeczy. Spoiler to chociaż to może być przydatne. Weźmy. Średnie paliwo. Ej, w zasadzie kurczę, tak faktycznie te spoilerki. O, działko granatnik, nie musimy tego szukać. Monster koło, o, nie było tego. Co to daje? Zabawa, kłopoty w raju. Okej, nie wiem, co to daje, ale wezmę. Monster koło, już chyba mam 4, wystarczy. Projekt, nie, nie chcemy kupować projektów, bo ich będzie dużo i trzeba je załadować. Dobra, okej, udało się chyba. Okej, zapisało mnie, jest trochę taka ruina, ruina miśka. I żeby tam wrócić, ja bym się tam tepnął w zasadzie, nie potrąćmy nikogo. Okej, tu jest boss, tam w czwartym coś nie mogliśmy czegoś zrobić, ale to była chyba ta twierdza obronna, znaczy twierdza. Zresztą nie, wróć, my tam nie walczyliśmy z wszystkimi, nie? Nie, na pewno nie. Czekaj, wróć, w złą stronę zaparkowałem, nie? Tak, tutaj będzie chyba. Czy nie? Świat aktu pierwszego? Okej, to jest tak po drugiej stronie. Czyli tak źle pojechałem. No, to się zdarza. Tutaj, prawda? Urgh, tak. Okej, trzy puzelki do zgarnięcia. Myślę, że damy radę. Teraz jak myślę, czy w zasadzie damy radę pozbierać te najdroższe światy bez tych trofeów TT.
Żyroskop, tak. Myślałem o tym, czy sam silnik odrzutowy, fotel i żyroskop to nie byłoby rozwiązanie, ale chyba nie, niestety. Chociaż dwa silniki odrzutowe być może by coś tu dodały. Uuu. Prawie jak u Cezara, tu ładnie tutaj macie. Ale tak chcę motorynkę. <laughs> Moje projekty, tak. Tak, to tutaj powstało kilka tych. Znaczy Wunder Motor jeszcze bez torped. To się kiedyś zmieni oczywiście, ale jeszcze nie dzisiaj. Ani bez napędu odrzutowego. Tak, oczywiście też wcześniej, znaczy wcześniej, później sobie troszkę zmniejszyłem nie powierzchnię, tylko ciężar tego poprzedniego pojazdu. Tak, żebyście myśleli, że tam sobie faktycznie latałem na tak ciężkich podzespołach. Dobra, ale swoją drogą tutaj jest też szansa na to, że gdyby się udało zbudować coś ala okrągły pojazd, to dałoby radę wygrać tam to trofeum. Bo my tam się jeszcze toczymy i nasze miejsce zatrzymania dopiero jest ostatecznym. Banjo, nie narzekam na nudę. Jak myślisz, ile kostek domina uda się przewrócić za jednym zamachem? Dobra, miałem bardzo nieodpowiedni żart na ten temat. Jakie zasady? <clears throat> Okej, gdy się przewróci, ale gdyby się przewracało, to co wtedy? W sensie mamy granatnik chyba, nie? Ale czekaj, wybierz pojazd. Ja chyba myślę, pchacz by był odpowiedni. Jeśli on nie jest najszybszy, ale jest szeroko. Chociaż nie, to niewiele da chyba, nie? Okej, spróbujmy tutaj zrobić takie mini rozpoznanie tym pchaczem. Czy my tak chwilkę zmieścimy tę platformę? Mam dziwne wrażenie, że nie bardzo. Ojej. Okej. Myślę, że to jest błąd innego rodzaju. O, kot. Ała. Dobra, że tutaj powinniśmy tak naprawdę wziąć sobie faktycznie tę moją motorynkę. Okej, nie, mi się nie chce widzieć reakcji. Moje projekty, ja bym chciał motorynkę. I wiecie co z tą motorynką? Ja bym chciał tam wlecieć do środka. Zdaje się, że tam może być trochę weselej pod względem efektu łańcuchowego. Też jest to ciekawość, czy jajkiem można to zniszczyć. Do góry, do góry, do góry. Nie mamy czasu ograniczonego, prawda? Nie. Okej, czyli teraz myślę, że taczki by były jeszcze lepsze. Tak. Czemu? Dlatego, że taczki mają to do siebie, że mają większą powierzchnię. Okej, faktycznie taczki mogą być lepsze. Wielka cegła, którą by tam można było wrzucić. Ty, był jeszcze taki chwytak, ale my go chyba nie mamy. Tak, chwytak do przedmiotów. Nieźle mówisz. Wybierz pojazd w takim przypadku. Moje projekty. Taczak? Taczak. On jako tako lata, to jest ważne. Jakby go trochę poszerzyć, to faktycznie można było zrobić coś wielkiego. Wielką demolkę na przykład. No myślę, czy mi się głos nagrywa. Mam nadzieję, bo mi się nie będzie chciało na pewno tego dogrywać później.
O, wróć, przecież to nie jest potrzebne. Co ja zrobiłem? Słabo. <laughs> Bardzo słabo nawet, no. Dobra, jeszcze raz bym chciał wrócić. <laughs> Tam można po prostu wylądować i skosić wszystkich. Dobra, taczek. Dasz radę, nie? Potrzebujemy puzelka. Tyle na razie. Zakładam, że jakby coś może szerszego zrobi, latającego tutaj, to... Jeszcze jest pytanie, nie? Ile jest potrzebnych na trofeum TT? Nie musimy się śpieszyć, to jest w sumie fajne. Okej, jesteśmy chyba już w polu, nie? Tak. Fuck, nie o tym chodziło. Tylko dwa? Nadal? Okej, poszerzymy kolegę trochę. <laughs> Zdecydowanie nawet. Dobra, zmienimy ten pojazd delikatnie. Stwórz pojazd, będzie taczek, ale będzie taczek szeroki. Tylko pytanie, o ile trzeba go poszerzyć, żeby mnie tam nic nie zniszczyło to za bardzo. Montownia. Nie, no tutaj będę szczery, karoseria, myślę, że będzie w pełni wystarczająca. Technicznie granatnik też by rozwiązał nasz problem. Chcesz powiedzieć, że do tego się nie da doczepić? Nie, na pewno się. A, do tego się nie da. No dobra. 4. Załóżmy, że po 5 z każdej strony. Bo co szyku powinno dać raz, 2, 3, 4, 5. Dać radę. Okej, wyjdźmy stąd tak. Trzeba go zapisać niestety też. Znaczy niestety. Trochę dziwnie działa, bo tutaj będzie mi krzyczało o tym, że taczek. Tak, wiem, ale ja chcę taczek 2 nazwać i będzie mi krzyczało o to, czy nie chcę go nadpisać, nie? Nie powinno. Czekaj, zobaczmy, czy czytaj pojazd. Czy taczek i taczek 2 to osobne dwa? Nie, okej, on go niszczy po prostu. No dobra, to nie jest aż taka zmiana, która by była tak wielkim problemem. Czy nie da się jednak od nowa tutaj pracować z tymi nazwami? Szkoda, wielka szkoda. Boże, ruchome elementy byłyby takie epickie tutaj. Byłyby. Dobra, okej, tutaj myślę, że wystarczy, że tam wlecimy do środka jakoś. Jesteśmy ciężcy dosyć. To jest problematyczne w tym momencie już. By tam wlecieć bez popychania czegoś. Pokroju domina. Będzie zero? <laughs> Będzie zero. Jeszcze raz. Jeszcze raz, nie było tego. To się nie wydarzyło się. Misia nic nie widział. Podwoziem zahaczyliśmy. No dobra, zdarza się. Troszkę do przodu, nie zmieniajmy tego. Okej, nie lećmy na boki już. To się źle skończyło poprzednim razem.
Okej, to powinno coś nam zmienić, prawda? Puzelek. Okej, taczek spełnił swoje zadanie, 40 było potrzebnych. Można było delikatnie szerzej to zrobić, ale myślę, że tak jest w porządeczku. Fajna muzyczka jest w ogóle przy tym trofeum TT. Okej, spojrzę na to, nie? Przecudne uderzenie, to prawda, prawie w kręglach. Że nagrody mi się spodobają? Aha, to tyle z nagród, tak? Czyli po prostu dałeś mi to, co obiecywałeś mi dać. No dobra, no, niby uczciwa cena, ale... Ale wiecie, no jak to mówię o nagrodach, to człowiek liczył, coś dostanie fajnego. Okej, tego Wunder Motora można troszkę będzie potem przerobić. Jak ktoś jest niżej w ogóle tutaj, tak swoją drogą, z tym puzelkiem. Pytanie gdzie? Znaczy się, że... A, okej, to jest podziemia, tam po prawej widzieliśmy. Tygrysku, znowu wyścig. Naprawdę, jak czerwony Jinjo będziesz, że szybki. Palenie gumy. <laughs> Też ta nazwa. Odczułam potrzebę skopania paru tyłków wyścigów na wytrzymałość. Chcesz mój zadeczek? Oj ty. Oj ty, miśku. Tygrysku w zasadzie, przepraszam. Trzy okrążenia, przeszkody, wyścig interesujący, tak, tak, tak. Czy już ruszył bez nas? Mam nadzieję, że nie. Okej, to nasze te taczki nie są. Wunder Motor paradoksalnie, jak na motor nie jest nader zwrotny, jakbym chciał. <laughs> Okej, czyli ptaszek go nie lubi. Dobra, okej. Pojazd może nie tym jednak. Moje projekty mówisz? Myślę, że Wunder Motor. No. On nie będzie najszybszy, bo on jest ciężki. W sensie są te dwa projekciki, które tam teoretycznie powstały na potrzebę tamtego skakania, tylko tam jest taki malusieńki dylemat, że... Halo, panie, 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 weź mnie tutaj. Atakują nas dziady! Oni mają broń! Czekajcie, gdzie jest przód, a gdzie tył? Moment, coś tam rozwalili. Dziady jerychońskie. Oni tam mają broń. Czy nie wiedziałem, że my też możemy tego używać. Super. Ale będę pamiętał. Okej, trochę <laughs> Cholipka. Z tą przyczepnością to miejscami troszkę nam brakuje, nie? Który jestem? Jestem drugi chyba. Moment, gdzie jest ta... Nie chcę powiedzieć Wunderwaffe, bo to nie jest Wunderwaffe, ale... Cholipka. <laughs> Tak, myślę, że nasza siła ognia wystarczy, aby po prostu kolegów tutaj się pozbyć. 6 i 3, okej, to trzy okrążenia ma być, to jest chyba pierwsze ledwo. Okej, jesteśmy mało zwrotni. Czekajcie, wy spróbuj może tą motorynką, torpedą. Nie wiem, czy mi paliwa starczy, to jest taki malusieńki dylemat, ale dobra, wybierz pojazd, moje projekty. To jest chyba gokart 1, który powinien wystarczyć na to. Coś pokroju tarana by się przydało, to jest jakby czysta siła, nie?
Nie o to chodziło? <laughs> Nie mamy jak tam doskoczyć też, nie? Nie. Fuk. Jeszcze raz. <laughs> Tak wiele problemów. Czego po prostu wyminąć tutaj? Tego dużego czerwonego. Ja wiem, że jest pierwszy i szybki, szybki dzięki temu, nie? Ale w nic nie wjeżdżać. Zasada numer 1. Ty, chociaż w sumie odrzutowy to byłby to pomysł tutaj. No nikt nie mówił, że my tu musimy jeździć, prawda? Okej, może i Dziad ma z tyłu to! Oj! Nie, troszkę zakręceni jesteśmy przez to wszystko. No dobra, to nie jest ważne. <laughs> Żyroskop by się mógł przydać. Okej, ten gokart jest całkiem zwrotny, mimo wszystko. Tak, i mamy porywczą siłę, jeśli chodzi o siłę, szybkość. A do manewrowania tym wszystkim, <laughs> dobra, weźmy coś co lata. No sobie dużo Okej, to ja mam ochotę na odrzutowiec, po prostu. Myślę, że jest to właściwy pomysł. Super, chciałem nowy pojazd. Myślę, że to jest dobry moment, żeby jednak nowy pojazd sobie stworzyć. Tak, no tak, może nie dziecięce marzenie, prawda, ale zasilanie. Silnik odrzutowy, duży silnik odrzutowy powinien wystarczyć. Być może jeden nawet. Koła myślę, że chcemy dwa czy więcej. <laughs> Monster koło. To chyba nie jest dobry pomysł. Chcemy trajkę? Nie, na razie nie. Okej, pływaj i unoś się. No ja bym chciał się unosić na przykład. Myślę, że skrzydła mi tutaj wystarczą. 4 skrzydła to nie, ale dwa wystarczą. Okej, żeby to było w miarę równoległe. Koła. Koła już mamy, zasilanie, a nie, nie zasilanie, tylko paliwo. Tak, małe, średnie, duże. Średnie paliwo będzie jedno na... Mogę to... Sorki. Mogę na tym zawiesić? Tak, dobra. Okej, tutaj trochę teraz zyska... Tak, to nie. <laughs> Moment. Miało być w miarę symetryczne. Z tego co widzę i to chyba tak będzie symetrycznie, nie? Tak. Okej, misio jeszcze jakiś tutaj by fotel sobie może wciągnął. Standardowy, no to się może przydać, prawda? Okej, misio, misio, misio. Dobra, misio odrzutowy. Ja bym chciał żyroskop. <laughs> Jak teraz o tym myślę. Akcesoria, żyroskop to może być coś... Nie, koleżka to chyba nie. Gadżety to będą, tak? Pewnie tak. O, sprężyny mamy, super. Spoiler. Spoiler mógłby być fajny, ale w zasadzie żyroskop jest chyba takim must have'em tutaj, mimo wszystko. Okej, może by nie dostać żyroskop. Tutaj tak się spróbujemy jakoś opanować. Okej, bank danych. Spróbujmy sobie teraz zapisać ten pojazd jako... No OD, no będę szczery, nie chce mi się pisać. Nowy.
Tak, ja wiem, tak się nas nie powinno tworzyć. Dzielenie projektu. Co? Montownia. Nie mam pojęcia, co kaman. Ale testor. Zobaczmy sobie, jak to w ogóle wygląda tutaj. Możemy trochę mało paliwa. No. <laughs> Nawet zdecydowanie za mało paliwa. Dobra, dodajmy w takim przypadku. Montownia. Tak, no bo tutaj to no ja wiem, no silnik odrzutowy, prawda, no ma swoje prawa, nie? Ale duże paliwo. Ale to jest potrzebne chyba jednak, niestety. Chcąc, nie chcąc, <laughs> tutaj tak tego nie możemy zamontować. Ale tak możemy to zamontować, nie? Na samym środeczku. Dobra, montownia, testor. Jak to teraz wygląda? Okej, lepiej. Jesteśmy wolniejsi na pewno. No. Ale okej. Myślę, że będzie w porządku mimo wszystko. Ważniejsze dla mnie jest to, żeby sobie zapisać ten pojazd i żeby nim dolecieć do końca. Niż żeby być faktycznie cały czas pierwszym. No wątpię, żeby oni byli w stanie sobie tutaj konkurować z odrzutowcem. Oczywiście można by to było zrobić, powiedzmy, że trochę bezpieczniej, prawda? Mianowicie, że po prostu się uzbroić, wziąć monster koła. <laughs> Nie najstabilniej wyglądamy tutaj, muszę przyznać. Okej, no nie mamy najlepszego startu na pewno. Fuk. No nie, nie, nie. I ta zwrotność tutaj to tak... To śmigła by się przydały? Tak sugerujecie? Okej, tutaj brakuje trochę zwinności, delikatnie mówiąc. Szkoda, że nie ma tu jakichś lotek czy czegoś, nie? Fuk. I co mam teraz <laughs> zrobić? Mamy wsteczny? Tak średnio bym powiedział. Okej, no w każdym razie nie jest to najgorsza opcja na pewno. I na pewno będzie bezpieczniej tak pikować po prostu po tych punktach. Tylko wiecie, jak jest dylemat, nie? <laughs> Tam trzeba jeszcze trafić w to. No właśnie o tym. Jak oni nas uszkodzą, jesteśmy w czterech. Mamy problem po prostu, no. No ty dziadu, ty. O, zwrotności nam brakuje. Pytanie, jakby można budować sobie zwrotność. No wiem, że jest silnik odrzutowy, nie? Ale lotki na boki jakieś takie magiczne by się przydały. Albo po prostu wolniej lecieć, to też jest jakiś pomysł. Kamerą nie przeszkadzaj, no. Zmienia mi tutaj pola widzenia i tak dalej. Jestem ostatni z ostatnich. No to jeszcze okrążenia trzeba będzie zrobić.
Okej, potrzebujemy chyba składanych skrzydeł po prostu. No i tak nieźle się trzymamy, jak chodzi o... Co tyłem nie wolno jemu, czy po prostu nie trafiliśmy? Chyba nie trafiliśmy po prostu. Okej, no nie najlepiej to nas wygląda, nie najlepiej dla zwrotności. Pomysł niezły, ale z wykonaniem gorzej. No takie polatywanie tutaj może by było opcją. Jak bardzo jesteśmy za nimi? Dosyć. To od razu w prawo, nie? Ta. Kamero! <laughs> Sterowanie jedno ty. Nie no, szans nie mamy, moment. Nie wyrobimy się, nie? Nie. Można restartować. Okay, spróbujmy jeszcze jedno podejście z tym lataniem. Jak nie wyjdzie, to spróbujemy to zrobić bardziej standardowo jednak. No nie ściągaj mnie, dziadu jeden jerychoński. No, jeszcze mnie zamrozili, super. Zawsze to marzyłem. Do góry bym chciał, dziękuję. Tak, mamy swoją uwagę, to też jest mały problem oczywiście. Okej, no to oczywiście nawet to ścinając ten zakręt, to niewiele zyskaliśmy. Przez ten malusieńki dylemat. To żeby tego nie przyłożyć w koloseum. Dobra. Nie wiem, który <laughs> jestem, ale to nie wygląda najlepiej. Okej, sznurki jednak nie były wirtualne. Przynajmniej nie w pełni. Okej, ścinając zakręty jako tako nam idzie, ale... No to jest będzie wiele dylematów niestety. Tego pokroju, żeby jeszcze trzeba trafić. My to możemy jakoś do góry ten? Wolno nam? Pierwsze okrążenie już był... Czy to trzeba naprawdę bezbłędnie robić w takim przypadku? Okay, potem nie wiedziemy już. Ej, dobra, chcę się tym jeszcze pobawić chwilę. Może sobie bez kół byłoby łatwiej, paradoksalnie. No tak, tylko jak my będziemy korygować potem, jak nie ruszymy. No okej, ten start nie był najbardziej trafnym startem. Okej, tu już musimy skręcać od razu. Okej, ścinając tutaj. My też już musimy skręcać. Czy chcemy, czy nie. Dobra, i tutaj lecimy prosto. Okej, zapamiętując mniej więcej te skosy, ale oczywiście to się gdzieś w którymś miejscu nam nie chrzani, mamy spore szanse. Tylko tak, nie możemy popełnić błędu, nam się nie może paliwo skończyć. To są dwa bardzo newralgiczne punkty, można by tak powiedzieć. No dobra, lecę spokojnie, już tutaj jako tako dajemy radę, nie?
Okay, to chyba będzie pierwsze okrążenie. Z tego co mi się wydaje. Dobra, nie. Już myślałem, że nam tego nie zaliczyli. Bym się wkurzył. Okej, nie musimy aż tak szybko. Wystarczy, żeby tam jakoś wlecieć w to. Nie możemy spaść poniżej. To jest bardzo ważne. Nawet tak zwalniając, nie? I tak mamy przewagę, bo latamy po prostu tym samolotem. Zrobiliśmy sobie myśliwca. Okej, to jest trochę OP. Okej, nie możemy nic przyłożyć tutaj. Powiedziałem to w bardzo złym momencie. No przez to możemy mieć problem ze wzniesieniem się. Okej, wsteczny ciąg. Lecimy. Okej, to będzie chyba ostatnie okrążenie na szczęście już. Okej, bardzo tu oberwaliśmy. I nie możemy tego powtórzyć. Spadaj. Dobra. Grunt, że się nie zbloczyliśmy na czymś. Myczka! No nie, Banjo, nie rób mi tego. No i nas tam gonią już. Dobra, lecimy w dobrym kierunku. To jest dużo, to jest bardzo dużo. Okej, trafiliśmy i tutaj możemy sobie ściąć na szczęście znowu. Tam nas nie dogania, tak bardzo dogania, możemy powiedzieć. Co oczywiście jest bardzo problematyczne. Dobra, okej, nie używam tego żyroskopu. To też jest mały, być może problem, ale już się cykam, że po prostu jeszcze bardziej to schrzanię, jeśli zacznę go używać. Jak daleko do mety? <laughs> Proszę. Okej, benzyny mamy sporo, ale ja już bym chciał tutaj powolutku, tak. To jest piękne, że zwalniając tutaj gaz, zwalniamy w powietrzu też. Kochana fizyka. Ile jeszcze? Okej, żeby znowu nie przygrzmocić to drewniane, bo to jednak jest, się okazuje problematyczne. Może... Emocje jak na grzybach. Ej, ile jeszcze tych okrążeń? Halo. Naprawdę ciężko się tam by było z nimi konkurować cały czas. Jeśli no nie wypadać z tego wszystkiego, dobra, mamy. Prawda, że mamy to? Okej, chyba te mniejsze nie są potrzebne w takim przypadku. Uff, dobra. To było ciężkie. <laughs> Naprawdę ciężkie. W sensie cieszę się, że się udało to zrobić w ten sposób, co chciałem, nie? Ale... Cała pula, dzięki. Ej, to było straszne, muszę wam przyznać. Tygrysek, nie fajteruj, nie fajteruj. Zmyślij sobie przegrał. Dobra, to nie było proste, to na pewno było uczące doświadczenie. Trzeba się na pewno przyzwyczaić do tego latania, ono jest bardzo specyficzne. Myślę, że składane skrzydła byłyby spoko. Co więcej odrzutowych? No nieważne. W każdym razie fajnie, że się udało, cieszy mnie to. Mam nadzieję, że całkiem fajnie wam się to oglądało. Mimo tego, że no to w większości był wyścig. No i cóż mi pozostaje? Pozostaje mi wam pożyczyć miłego dzionka. I cóż, do następnego razu. Hej!